Najlepsza drużyna rundy wiosennej Ruch Chorzów grała z najsłabszą Stomilem Olsztyn. W 14 minucie rzut wolny wykorzystany przez Krzysztofa Bizackiego i Ruch prowadził 1-0. W 30 minucie raz jeszcze zaatakowali gospodarze Górski, dokładnie w pole karne do Mariusza Śrutwy. Ten strzela drugą w tym meczu bramkę dla Ruchu, a swoją 89. już w Ekstraklasie. W 78 minucie rozmiary porażki zmniejsza Abel Salami. Ruch wygrywa ze Stomilem 2-1. Co ciekawe, piłkarze ze stolicy Warmii Mazur jeszcze nigdy nie wygrali na stadionie przy ulicy Cichej.
Przespaliśmy pierwszą połowę, gdzie w pierwszej połowie Ruch narzucił nam swoje warunki gry i tego żeśmy nie potrafili przeciwstawić. W szatni chłopcom powiedziałem, że nie mamy nic do stracenia, jeżeli podejmą walkę i zaczną grać piłkę, to jest szansa do nawiezienia jeszcze korzystnego wyniku. I dużo nam nie brakło i mam nadzieję, że te drugie 45 minut uwierzą chłopcy, że jednak można podjąć walkę i można osiągnąć nieraz korzystny wynik. No szkoda, brakło. Strzeliliśmy co prawda drugą bramkę na 2-2, no ale niestety sędzia jej nie uznał. Sędzia ma zawsze rację i musimy się z tym pogodzić.
Do przerwy graliśmy zdecydowanie lepiej piłką i prezentowaliśmy chyba dojrzały futbol, czego potwierdzeniem były bramki i wydaje mi się kilka jeszcze niezłych akcji. <clears throat> Natomiast po przerwie zaczęliśmy za długo tę piłkę rozgrywać, za długo ją przetrzymywać. Nie zagraliśmy chyba żadnej sytuacji, żadnej akcji po jakimś dwóch, trzech szybkich wymianach piłek i to chyba było przyczyną tego, że Stomil zaczął na boisku być groźny. Strzelił nam bramkę, no później już było bardzo nerwowo, myśmy dalej nie potrafili tej grze przyspieszyć, a Stomil zaczął łapać tak jakby drugi oddech i dobrze, że się skończyło 2-1.